Welcome to Dead Night Cinema. Tonight, they saved Hitler's Brain z 1968 roku.
Mam wrażenie, że trochę rzucamy naszej publiczności wyzwanie tym filmem, bo zaczęliśmy od dwóch naprawdę dobrych filmów, od Nocy Żywych Trupów i Karnawału Dusz, filmów, które wiele zmieniły w kinie w ogóle, a teraz rzucamy film, który jest uznawany za jeden z najgorszych na świecie. I chociaż tytuł jest bardzo zachęcający, bo kojarzy się z takimi filmami typu Iron Sky albo Dead Snow, w ogóle wątek hitlerowców jest w kinie klasy B współczesnym bardzo popularny, to jednak ten film nie jest wcale taki przegięty, nie jest śmieszny, on jest momentami wręcz strasznie nudny.
<laughs> Ja nie znałem tego filmu wcześniej, ale zachęciłeś mnie samym tytułem i myślę, że słuchacze podobnie podejdą do tematu tak jak ja. Problem tkwi w tym, że rzeczywiście to jest jeden z najgorszych filmów kiedykolwiek stworzonych. I niestety, ja musiałem w ogóle chyba z 5-6 podejść do tego. Ja zasnąłem kilka razy przy tym. Ja rzadko zasypiam przy filmach. Jest nudny, jest przewidywalny, jest strasznie powolny, jest źle nakręcone, dialogi są nijakie momentami. Zaraz dojdziemy do tematu, dlaczego tak naprawdę są dwa tytuły tego filmu i dwie różne daty premiery. I jak się to ogląda, to ja o tym oczywiście nie wiedziałem. Ja po prostu sugerowałem się samym tytułem They Saved Hitler's Brain. No to jest Wolfenstein, to jest Indiana Jones, Nazis. I hate Nazis i tak dalej. <laughs> I przez pierwszą połowę filmu nic się nie dzieje.
Tak naprawdę dopiero po 40 minutach pojawia się po raz pierwszy Hitler i właściwie, chociaż <laughs> trochę ciężko tak mówić, ale tak naprawdę ten film jest najciekawszy właśnie wtedy, kiedy jest Hitler na ekranie. Wtedy jest przynajmniej dosyć zabawnie. A wcześniejsze wątki nie dość, że są niezbyt interesujące, to one wręcz się zdają być takim filmem w filmie, jakby zupełnie wyciągnięte z kontekstu, niepasujące, co właśnie się wiąże z tym, że ten film powstawał właściwie przez ponad 5 lat, bo najpierw to był krótszy film The Madman of Mandoras, a później dopiero dokręcono do niego kolejne sceny i zrobiono z tego They Saved Hitler's Brain. I to widać, że to są zupełnie inne czasy, bo ten pierwszy film to jeszcze są trochę lata 50., zresztą nawet napisy początkowe wyglądają nawet jeszcze wcześniej, jakby to były lata 40., A film ostateczny, ten z 68 roku, ma dokręcone sceny i z fryzurami, i z samochodami, i z ludźmi wyglądającymi jak już w latach późnych 60. Nikt nawet nie zadbał o to, żeby te realia jakoś ze sobą dopasować, żeby postarać się, żeby to był w miarę spójny film. I to poniekąd jest ciekawe. Wydaje mi się, że ten film właśnie ma taką moc, że jako zjawisko jest bardzo interesujący. Jest ciekawym przedmiotem do analizy takiej akademickiej, ale jako czysta rozrywka, co mógłby sugerować tytuł, kompletnie się nie sprawdza.
I masz absolutną rację w tym wszystkim, co mówisz, i słuchacze mogą teraz się zastanowić, dobra, tak zjechałem ten film, w zasadzie wszystkie możliwe negatywy powiedziałem jednym prawie że tchem. Ale dlaczego my to polecamy na Dead Night Cinema? Ponieważ to jest takim zjawiskiem nietypowym. Ja się nastawiałem na film niskobudżetowy, klasy B, science fiction z lat 50. i przez pierwsze 20-30 minut patrzę, przecież to są 60. i to takie późniejsze i w ogóle to jest jakiś taki detektywistyczny i o co chodzi. I w zasadzie prawie nic się nie zgadza w tym filmie, oprócz te sceny z nazistami i z Hitlerem, które są świetne i na pewno były inspiracją do właśnie wszystkich takich Iron Sky, czy tak jak wcześniej wspomniałem, Wolfenstein, szczególnie właśnie pierwsza część Wolfensteina, gdzie ostatni boss tak naprawdę to był Hitler w takim meka zbroju, gdzie jego głowa też jest w sumie w takim słoju troszkę, więc na pewno to jest jakieś natchnienie. My jeszcze wypiszemy pod tym odcinkiem dokładne minuty, naszym zdaniem najlepszych scen, czyli w zasadzie z głową Hitlera. I można obejrzeć ten film od początku do końca, aczkolwiek ja osobiście nie polecam, nie wiem jak ty, Jarek, ale na pewno warto zobaczyć te poszczególne sceny z Führerem.
<laughs> To aż śmiesznie brzmi, że polecamy oglądać Führera, ale ten film rzeczywiście był inspiracją dla wielu innych filmów czy seriali. Na przykład w Simpsonach aż pięciokrotnie się pojawia nawiązanie do They Saved Hitler's Brain w 5 różnych odcinkach oczywiście. Jest na przykład komiks Supermana zatytułowany They Saved Luthor's Brain. Też <laughs> oczywiste nawiązanie. Futurama albo Savage Dragon. Tam także są nawiązania czy w piosenkach punk rockowych. Dead Kennedys ma piosenkę We Have a Bigger Problem Now, gdzie też śpiewają o mózgu Hitlera w słoiku. A Angry Samoans mają z kolei piosenkę zatytułowaną They Save Hitler's Cock i bynajmniej nie chodzi o koguta.
<laughs> To jest bardzo ciekawy film.
To jest ciekawe, że tak zły film i tak trudny w odbiorze właściwie film wywarł aż tak duży wpływ kulturowy na wiele innych dzieł. I wydaje mi się, że to właściwie nie jest kwestia samego filmu, ale tego pomysłu, że to jest tak absurdalne, tak dziwne, że wiele osób oglądając ten film poczuło rozczarowanie i rozgoryczenie, że to nie jest tak, jak się spodziewali i postanowili to jakoś na własną rękę podkręcić i zrobić z tego coś fajnego. Więc jeżeli już jakieś zasługi można przypisać temu filmowi, to chyba cały ten nurt nazistowski w kinie klasy B i Z i w wielu innych produkcjach, co jest dzisiaj bardzo powszechne i bardzo popularne.
Myślę, że masz rację. I powiedziałeś przed chwilą, że widzowie mogą się lekko zawieść na tym filmie. I z jednej strony tak, zgadzam się, ale z drugiej strony te sceny, jest ich dosłownie garstka, sprawiają, że ten film staje się ciut lepszy. I to jest straszne, bo ja mówię o samych scenach z głową Hitlera, ale są komiczne. Po to kino zostało stworzone.
Mi się wydaje, że warto ten film obejrzeć, jeżeli właśnie interesujecie się historią kina, bo to jest ciekawe zjawisko z punktu widzenia kronikarskiego, czy z punktu widzenia fana kina, który chce wiedzieć, jak to na przestrzeni lat wyglądało, to jest ważna pozycja, a jeżeli po prostu szukacie dobrej rozrywki, to absolutnie nie sięgajcie po ten film.
Polecamy niektóre sceny. <laughs> Enjoy or not, your choice.